Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego.
Wiem, powinienem wyostrzyć, ale tak to jest, jak ja zaczynam filmować. I zasada będzie taka, wpisujemy na e, tą kartę, o zaraz ją jakoś tylko ładnie złapiemy, Robson, nie? Bo jest źle. Wpisujemy swoją cenę za Avantime'a. Jest pierwsza oferta! Słuchajcie, jest dwadzieścia minut, mamy e, ofertę pięć tysięcy złotych na razie od Rafała. Piątka! Super! Dobra, zostawimy go otwartego, żeby można było sobie oglądać, a my idziemy zaraz zobaczyć, co się dzieje, bo tam e, się dzieje naprawdę dosyć dużo dzieje. Jest Taurus z Oławy, jest minister Leszek, który tam stoi, widzicie, jak przystało na prawdziwego ministra. Panie ministrze!
Najprzystojniejszy, najinteligentniejszy.
Jak, panie ministrze, się jechało? Limuzyną?
Super się jechało.
Złoty, a skromny.
Tak. Niestety, ale...
Troszkę dużo. Dużo. Ale dużo pali, dużo pali, dużo pali. No panie ministrze, no nie ma rzeczy idealnych. No, no.
Ale coś zawsze. Ale idzie, idzie bardzo, bardzo.
jedenasta dwadzieścia pięć. Jak widzicie, seria ofert już ruszyła. Marcel wpisuje dwanaście tysięcy złotych. Widać, że tutaj Rafał zaczynał całą licytację i szedł, szedł do siedem tysięcy osiemset. Ty, no zobaczymy, co będzie dalej. Dziękuję, dziękuję Marcel. O piętnastej będziemy kończyć, więc wchodzisz. A ty?
A ja chciałem zobaczyć, co to jest, bo jestem zainteresowany.
Naprawdę?
<laughs> Ja zawsze chciałem mieć Avantime'a.
<laughs> Zwracamy, odwracamy rolę? Szanowny, szanowny panie, piękny wóz, stylowy, niech sobie pan na nim nie straci.
No widzę.
To są pieniądze, które są zainwestowane.
Aha.
Tak to się robi?
Aha. Aha.
To twoje auto? Tak, to moje.
Yy, dobrze.
Słuchaj, fura jest taka, że to jest przede wszystkim, żebyś miał świadomość. To nie jest samochód do postawienia do muzeum, bo znajdziesz samochody z mniejszym przebiegiem, on ma trzysta piętnaście tysięcy przejechane, ale prawdziwego przebiegu.
Mhm. Okej.
Ale to jest fura, która jest absolutnie zrobiona na tip-top, żeby jeździć. Po tych trzystu tysiącach kilometrów wyrzuciliśmy silnik, całe, wiesz, głowice, uszczelniony, zrobiony, nowe hamulce, nowe zawieszenia.
No.
Jest instalacja gazowa, e, spala, o, spala osiem litrów gaziku, stary, chodzi jak złoto.
Nie wygląda na ten przebieg w ogóle. Gazik jest?
Czyli to jest taki samochód, żeby nie postawić w muzeum, ale żeby nim jeździć i nie było ci szkoda, bo ma, wiesz, trzysta tysięcy.
Dobra, dawaj tego markera.
Gdzie jest marker? Tu jest marker.
Jedziemy. Ugh.
Dziesiątka, no dobra. Stradale, no ciekaw jestem. dwanaście i pół? trzynaście, ja, ja uważam trzynaście dam.
Nie, trzynaście.
Proszę, pan podniesie to.
trzynaście tysięcy. No dobra.
Mogłem większymi napisać, żeby się nie zmieściły kolejne oferty.
Ale zobacz, ile tu jest stron. <laughs>
To zabieram markera, ma się mnie nie przebijać.
Dobra, panie Marcinie, daję piętnaście.
Koch... Słuchaj, kupiłem go za siedemnaście tysięcy, wsadzone było w niego mniej więcej do trzydziestu tysięcy, tak, tak naprawdę, tak pod koniec dnia. Ile będzie, tyle będzie, ja jakby jest, jestem otwarty.
Okej. Dobrze. Dobrze.
Panie Marcinie,
No dobra, a jak twój?
Widzimy. A jak mój? No ja dopiero wrzuciłem y, ofertę, więc zaraz idziemy zobaczyć, co z naszym jazzem i Motocompo. A co, ty też zainteresowany?
Policytujemy?
No to dawaj.
No dobra, i teraz tak, jeździ?
Jeździ, odpala.
I to jest w totalnym zestawie do tego, czyli te same, te same kolory i wszystko po kolei.
Tak, pod kolor wszystko, tak, dokładnie. osiemdziesiąty pierwszy rok.
To jest osiem jeden?
Tak, osiem jeden. One tylko przez dwa lata były w produkcji, tam dwa i pół roku, nie? Więc...
Dobra, Robert.
Y...
A Honda też jeździ?
Honda jeździ jak szalona po serwisie. Była na rajdzie Koguta w Stegnie.
Gdzie się wpisuje ofertę?
Tu się wpisuje, na razie mamy dyszkę na nią. Od pana Jana. O, czyli na razie i łeb w łeb.
Wyszłoby na zero zero. <laughs>
Czekamy na rozwój wydarzeń.
Pan minister, zobacz.
O, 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 o.
Co na siedemdziesiątkę nie mogę sobie prezentu?
Jakieś, jakieś upoważnienie od Tomka? Jest tutaj ten, gwarancja bankowa, czy nie? Czy prywatnie?
Złota, złota karta.
<laughs> Złota karta? No dobrze. Pan minister Leszek, tak? czternaście. Tak? Czy tysiąc czterysta? Nie, czternaście, dobra. To jest, to jest czwórka czy dziewiątka?
czternaście.
Czwórka.
Czwórka, no dobra.
Dobra.
osiemnaście daję.
Dobra, to co? Mamy parę godzin, rozpoczęliśmy. Niech trwa.
Rozpoczęliśmy. Niech trwa. Po piętnastej finały, tak? Twojego i mojego.
piętnasta u mnie, piętnasta piętnaście u ciebie.
Dobrze. Czekamy.
Na razie jest piętnaście tysięcy pięćdziesiąt pięć złotych. To nadal jest tak naprawdę mniej niż zapłaciliśmy za ten samochód przed włożeniem w niego e, trochę pracy. Jak będzie, tak będzie. Ale zobaczcie, teraz szybko zrobimy takie przejście, zobaczymy, co się, mm, co się dzieje dookoła z tymi z wystawcami i z... Ty, jakie fajne. Ja wiem, że pewnie nie wszystkich was to kręci, ale powiem wam, że mnie bardzo pod tym kątem. Wow. A te dywany Rally, Rally Team F S O po ile są?
Ręczniki.
Ręczniki Polsportu.
Plażowe.
I po ile one są?
Ale mam prośbę, żeby nie, nie deptać.
Po ile one są?
Yy, trzysta złotych.
Ale są wy...
Są z Rail Team.
Słuchajcie, ale teraz zobaczcie. Znaki Zodiaku, Rally Team F S O, Polsport. Mistrzostwo świata, nie? Jakby w ogóle... Wow. Dobra, idziemy dalej. E, tu mamy Zbyszka Brolera, do którego musimy pojechać. dwieście trzydzieści, dziewięćdziesiąty pierwszy rok. Jak wiecie, Gelenda jest naszym, e, naszym kręgu zainteresowania też absolutnie wyjątkowa, żeby zobaczyć te wszystkie. Zobaczcie, bo to jest w ogóle z wersji wojskowej przerobiona na wersję osobową, e, z tymi dodatkowymi fotelami. Zobacz, Robert, zerkniesz? Fajny klimat tego samochodu zrobiony. Fajna, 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 fajna.
Może wewnątrz? Z jakimś tam drobnym szczegółem. Skóra na desce, klimatyzacja elektryczna, dywany zrobione z wykładziny mach, skóra na siedzeniach, wszystko jest designersko złożone i wyprodukowane tak naprawdę w naszej firmie.
Świetne, ale, ale teraz czujecie klimat tego, tego miejsca, kiedy wchodzisz i oglądasz takie, takie wozy i tak, tak zrobione? Totalny, totalny sztos. Panie Zbyszku, widzimy się w tygodniu, wpadnę po części do, do Gelendy. Pan Zbyszek serwisował mi Mercedesy dawno, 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 dawno temu i właściwie od zawsze. Dobra, Robert, jak?
Jest piętnaście.
Jest piętnaście?
Ktoś cię przebił. Ktoś cię przebił.
Dobra.
Agata, graj.
Dobra, poczekaj, przytrzymaj.
Ty, teraz będzie
Mikrofon czy skówkę?
Mikrofon, o.
osiem YouTube'ów w jednym miejscu.
Ile tam masz?
piętnaście.
piętnaście jest na razie. Daj dwadzieścia pięć i będzie z głowy. No.
szesnaście.
sześćdziesiąt, sześćset trzydzieści.
Jest? Dobrze, dobrze.
Jeszcze jedną szóstkę daj.
Właśnie, <laughs> właśnie zatrzymałem się, żeby nie, pomy- nie zrobić tego.
Lesiu! Lesiu! To żeby markera, żeby markera nie zamykać, machnij siedemnaście.
Ale panie ministrze, no panie ministrze, to nie można tak.
Pan minister ma tu walizkę, wiesz, już przygotowaną. Na
Leszku, pokaż, jak się na gitarze gra.
A co mi tam?
<laughs>
Dawaj siedemnaście. Proszę bardzo. Dobra, to już. No.
Patrzcie, co się dzieje, co się dzieje.
Podbijasz?
Spróbuj! Gdzie tata?
<laughs> A, panie, poczekaj, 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 bo tutaj idzie
Licytacja na żywo w radiu.
muzeum tamte lata. No dobra, ile, ile wrzucasz?
Dobra, daj, już nie zamykaj tego markera.
Halo, halo, zapraszamy do licytacji. Słuchajcie, zapraszamy do Hondy Jazz, bo tu jest naprawdę gorąca sytuacja. A za chwilę będziemy licytować tablice japońskie oryginalne. Ulala, panie Patryku.
Proszę Państwa, zobaczcie, jak wygląda profesjonalny YouTube i w poziomie, i w pionie, wszystko równocześnie.
Dawaj, bo to za, za mało jest coś.
<laughs> Ej, może nie możemy kupować z kamerami, bo to się nie opłaca, <laughs> jakby widać. Fajny jest ten garbus ze Stradale za siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Nie wiem, czy widzieliście tą Alfa Romeo, która jest z polskiego salonu na czarnych blaszkach z ma absolutnie minimalnym przebiegiem. Ona jest, nie należy do najtańszych, bo to jest sześćdziesiąt tysięcy złotych. O, zobacz. Um, Alfa Kraków.
Patryk, masz stówkę od markera?
<laughs> Mam skówkę. A co już?
Oddawaj!
A jak odszedłem, to już nie licytują. <laughs> I ona ma, słuchajcie, przebieg sześćdziesiąt cztery tysiące kilometrów od nowości. E, taka, e, taka fajna wersja polskiego salonu, e, czyli e, bliżej podstawowej niż tej najbardziej wypasionej. Mega historia, mega auto. Jak myślicie, czy sześćdziesiąt tysięcy za sto pięćdziesiąt pięć to jest dużo czy mało? Za taki stan? Z jednej strony, jak kupicie za dziesięć tysięcy czy piętnaście, nie doprowadzicie go do tego stanu potem w tym budżecie. No i jest mnóstwo, słuchajcie, e, chociażby e, Porszaków, nie Porszaków, wszystko e, do sprzedania. Jeżeli będziecie chcieli, to, to wrzucimy wam e, potem cenę. Z, to, z Tomkiem zaraz wpadniemy i sobie na spokojnie pogadamy, e, bo Tomek też jest i też zadamy kilka nurtujących e, pytań z tego, co się dzieje. Jest to, zobaczcie, stoi nasz Ford G P W, ale to jest jeden z nielicznych egzemplarzy, który nie jest do sprzedania, ale jest tylko do pokazania, bo Adam Carrington, jak widzicie, wystawia się jako jeden z, jedna z osób, która realizuje. Kurde, szczerze, dla mnie to wciąż jeden z najlepszych samochodów świata, jaki kiedykolwiek powstał. Naprawdę. Strasznie mi kusi ten, ten Jaguar w tej cenie, ale ja jeszcze nie wiem ile... Ile chcesz za tego Jaguara? Powiedz mi.
Eee, żartuję. A ile chcesz dać? A robimy wywoławczą?
Nie, no mów ile chcę. Nie no, ale ile, ile chcesz, ile chcę?
Osiem dych, ponieważ nic przy nim nie chcę robić. Samochód wymaga jakiegoś serwisu. Stary, to jest jedyne brudne auto tutaj. I ja je kocham, dlatego że jest brudne.
No wiem, no i teraz tak, masz roldacha, w, masz roldach w nim i który to jest motor?
Oryginalny, oryginalny kolor. sześćdziesiąty szósty trzy osiem litra na overdrive'ie.
To jest trzy osiem. Okej.
Także to jest fajne.
Strasznie, strasznie żałuję, że nie jest M K dwa z tym takim ładnym tyłem, wiesz, tym podciętym pod to.
Oj, wiesz, no...
Ale nie można mieć, nie można mieć wszystkiego na...
Wszystkiego. Ale, ale poczuj sobie. O, chodź tutaj ze mną. No dawaj, jest.
O, drzwi opuszczone, no wie pan, to nie jest tak.
Ale wiesz, ale, po, ale poczuj, poczuj to. Czujesz tą e, mazurską, e, wiesz, wilgoć e, spod wiaty?
No...
No nie rób jaj, przecież czujesz fajnego Jaguara. Uciekaj.
Jest, jest, nie, jest, znaczy mówię, że jest fajny po prostu, jest, jest autentyczny, znaczy jest fajny, bo jest autentyczny, więc e,
<laughs> Jest fajny. Powiem ci jeszcze taką historię. Muszę. Dzisiaj pierwszy raz go odpaliłem. Wymienio- wylane było paliwo, wymieniona pompa, przeczyszczone gaźniki i tu pod stadionem mówię, ty, odpalam go. I on pięknie odpalił, jedzie.
świetne, świetne.
Pomyśl o nim.
Idziemy dalej, ja będę myślał o nim, chodź, chodź. Mam myśleć o nim czy nie? Co myślicie? Fajny jest, jakby jest autentyczny, jest fajny, jest z roldachem. I jak ci idzie?
Super.
Super?
Świetnie mi idzie. Bardzo dobrze mi idzie.
Ale żyjesz?
No tak, spokojnie.
Bo Adam, Adam chyba późno dojechał do Warszawy.
Ale super impreza. No, nie było dużo czasu na sen.
No właśnie, dobra. Ale my żyjemy samochodami, więc, e, więc idziemy dalej zobaczyć, co się dzieje. Tam stoi Lancia z silnikiem Ferrari. Zobaczcie, jaki tam tłum jest e, ludzi, którzy są zainteresowani. Ej, no naprawdę powiem wam, że całkiem spoko, spoko ta impreza. Jest naprawdę bardzo, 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 bardzo dużo osób. Chodźcie tam, zobaczymy, ile za tego. Jest tu cena? dwieście dziesięć, tak? To jest trzy dwieście. Podobno, podobno jest tak, że cztery dwieście nadaje się sto razy lepiej do jazdy niż trzy dwieście, ale te lampy to jest w ogóle taka bajka. Ja pamiętam, kiedy ten samochód wszedł na rynku i srebrny jeździł taki po Warszawie i to było tak zjawiskowe. Taki przód będziemy mieli. Dokładnie, to jest jakby dokładnie ten przód, który, który powinniśmy mieć, czyli ten zderzak z tymi narożnikami, tego nam jeszcze brakuje. E, no, identy- tylko bez, bez barana i, zobacz, a i dół będziemy też musieli zrobić. E, nie mówiłem wam, ale mamy jeszcze koła z edycji Limited, e, odłożone fabrycznie nowe. Udało się znaleźć jedną z ostatnich sztuk fabrycznie nowych. Idę, o, idę zobaczyć, co się dzieje przy Avantime. Zobaczymy, czy zmieniła się cena. Wiem, że powinien, tylko jestem najgorszym sprzedawcą, bo ja nie jestem na miejscu. Jestem cały czas gdzieś latam, cały czas z kimś gadam, cały czas te... Siemano!
Cześć, cześć.
Siemano, młody! No właśnie, i tak cały czas coś, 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 więc dlatego zobaczmy, zobaczmy, co się dzieje.
Nie, na razie ciągle mamy tak samo. Eee, piętnaście pięćdziesiąt pięć. Słuchajcie, od niego kupiłem tego Avantime'a. Tak?
Prawie rok temu.
No. I jak? Jak go oceniasz teraz?
Tak ja.
Jest szesnaście sześćset. To ja na razie ci dałem więcej.
E, zdecydowanie tak.
No.
Ale to był biznes, także ile było, nie mówimy.
O, zobaczcie. Już tutaj podchodzi kolejny zawodowy handlarz. Dopiszesz się? szesnaście sześćset?
Ale w euro, on to w euro musi płacić.
No, bardzo tanio, no. Ja jemu zapłaciłem siedemnaście czy osiemnaście za ten samochód, plus włożyłem piętnaście.
A ty mu...
Dwulitrowa w gazie.
Także kolega w euro zapłaci.
Więc, więc, więc Stradale też kupuję. Ale miło, że wpadłeś.
Trzymaj się, hej, cześć.
<laughs> Cześć, hej.
Trzymaj się, Patryku. Słuchajcie, to jest naprawdę dobra oferta. To jest dwulitrowa uturbiona benzyna, co jest ciekawe, właśnie dzisiaj przejechałem Laguną z tym samym motorem i uważam, że to jest bardzo dobry motor.
Mało tego w gazie.
Tak. Tak. No to to jest tanie.
To jest taniość.
To jest tanie. A ile włożyłeś?
To jest i styl. piętnaście włożyłem.
Trzy. To jest, kurde, ja powiem, ten to jest naprawdę to wtedy Renault jeszcze znaczyło. Renault jeszcze miało sens, pomysł na motoryzację. Pędź dalej, bo oferenci lecą.
Tak przyjeżdżają klienci. Wpisać?
Ile masz?
szesnaście sześćset.
No to dam siedemnaście. Spiszesz mnie, bo nie mam czasu.
Dobra. <laughs> Kupowanie drive-thru.
Zmierzyć ci czas na okrążenie?
siedemnaście tysięcy Stradale. Jest siedemnaście.
Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że nikt mnie nie przebije, bo zajebista jest ta Retro.
A teraz szybkie przypomnienie o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Tak czy siak, każdy z nas musi wykupić ubezpieczenie O C dla swojego samochodu, więc warto kliknąć w ten link, który znajduje się pod tym filmem, wpisać swoje dane, dane samochodu i zobaczyć, czy przypadkiem nie będzie to bardziej opłacalne. Tym bardziej, że pamiętajcie, korzystając z tego linku pod spodem, sto pięćdziesiąt złotych w ciągu trzydziestu dni wróci na wasze konto.
Słuchajcie, jedziemy z ogłoszeniem, bo zostało ostatnie dziesięć minut na złożenie ofert na Avantime'a. Ostatnie dziesięć minut na złożenie ofert na Avantime'a, a to oznacza, że czterdzieści minut na złożenie ofert na Hondę. Samochody, pojazdy bez ceny minimalnej. Ostatnie dziesięć minut, więc jeżeli ktokolwiek ma ochotę wziąć udział w Avantime i mieć Avantime'a bez ceny minimalnej, to zostało ostatnie dziesięć minut. Mamy na razie najwyższą ofertę potwierdzoną dwadzieścia jeden. Czy ktoś dokłada? Jest siekiera. Nie, siekiera jest z pick-upa. <laughs> Czy ktoś dokłada? Ktoś chce coś wiedzieć na temat samochodu? Słuchajcie, zostało mało czasu.
Żeby nie wywiało kartki. <laughs> Żeby była historia. dwadzieścia jeden to jest mega dobra cena, bo nas wyszedł ponad trzy dychy. Ale dwadzieścia jeden jest ceną oczywiście, za którą też będziemy sprzedawali. Więc jeżeli ktokolwiek jeszcze chce dołożyć, to to jest ten moment i to jest ten czas. Cisza, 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 cisza. Zobaczymy, bo ym, mam tutaj, słuchajcie, potwierdzenie. Mamy dwadzieścia jeden, potwierdzam Arti, który ym, e, licytuje. No dobra, słuchajcie, mamy dwie minuty, jest dwadzieścia jeden tysięcy. Mamy dwie minuty, jest, auto wyszło nas ponad trzy dychy. Dwa, ale pójdzie za dwadzieścia jeden, jeżeli nikt nie przebije. Ktoś przebija na razie? Czy wystarczy podejść, wziąć mazak i dopisać. Jeżeli chcecie wiedzieć coś o aucie, też opowiem. Ostat... Dobra, słuchajcie, final call. Kto dopisuje? Jest dwadzieścia jeden. Dziękuję serdecznie. Jest dwadzieścia jeden tysięcy na, za Avantime'a. Poczekaj, nagramy, nagramy filmik. Czekajcie, dajcie, bo licytacja była przez internet. Brawo dla zwycięzcy! Jeszcze raz! Gratuluję. Jest twój. Dziękujemy. <laughs> No i super. No i mamy to. To mamy dwadzieścia jeden tysięcy. To będziemy mieli obiektyw do e, kamery.
Zwrócił się?
Avantime nie, nie zwrócił się, bo co to, nie. Ale będziemy mieli obiektyw do kamery.
Tak. I obiektyw, ale ktoś ma, ktoś ma super tanie auto.
Ty nie, pat-, ty nie patrz tak na mnie, bo na Porsche e, e, nie wystarczy.
No, na pewno nie. Na, na podłogę, na podłogę, na podłogę wystarczy.
Na podłogę, nie, nie, bo obiektyw plus to, to nie.
A, to nie. No to jeden błotnik, chociaż kierowniku.
<laughs> No i tak to jest, słuchajcie, z tymi wariatami motoryzacyjnymi, e, że e, od razu wszystkie, ka-, cała kasa jest już od razu zagospodarowana. No to ma jakieś uzasadnienie te sześć cylindrów.
No kurde, jeździ genialnie.
Jadę się przejechać. Ty opowiadaj.
Bez jak handlarz, ale, ale tak naprawdę bez stania pojechałem. Jeden z fajniejszych roadsterów w ogóle brytyjskich, oczywiście wszyscy znamy E-Type'a, każdy kojarzy M G, ale Healey jest takim genialnym substytutem, bo to było auto, które było stworzone na potrzeby rajdowe. Do dnia dzisiejszego nabywcy uwielbiają ten samochód, bo jest niska masa, a bardzo mocny silnik, czyli aluminiowy po części samochód, lekka konstrukcja, niezbyt duża waga, wygodny, fajny, no i sześć cylindrów. Więc jakby tych samochodów nie ma zbyt dużo takiej konfiguracji. Jedyny wygodny brytyjski roadster.
No bez sania poleciałeś, ale tak to fajnie.
Wiem, wiem, pasuje mi?
No.
Tak, właśnie Tomek sprzedaje samochody, pasuje mi? No, a wujkowi Tomkowi się wierzy, prawda?
Podobno.
Jak podłoga w B M W?
Skończona.
I co robimy dalej?
E, no co dalej? No bo stawiamy ją teraz na ramę e, i łączymy z drewnem.
Działamy dalej? Tak. Kiedy wpaść do ciebie?
Wiesz co, teraz mamy autonostalgię.
No już w ogóle jest wszystko, mamy, mamy wszystko, no.
Jest katastrofa, jest wystawa. Ja dopiero z S N wróciłem.
Dobra, kiedy, kiedy, kiedy mam do ciebie wpaść na B M?
Eee, tydzień po autonostalgii.
Czyli za dwa, trzy tygodnie.
Za dwa tygodnie w piątek. No bo teraz ja mam tak...
Nie, bo, bo jest weekend majowy wtedy.
Ale to przed weekendem się zobaczymy. Chyba. Bo wypada jeszcze przed weekendem piątek. Po nostalgii.
No dobra.
Dziwny, dziwny.
Fajne. To co?
Jeszcze przejedź się tamtym małym Healeyem, to jest zabawka niesamowita.
A tamtym to jeździłem bardzo dużo tym Healeyem, one są, one są super tamte.
Super rewelacyjne. Ale w ogóle tak, z parku maszynowego, tak, mamy fajne, oryginalne turbo, czterdzieści tysięcy przebiegu. Sabik Cabrio, jakby trafił do nas jakiejś tam wymiany handlowej. <coughs> Przepraszam, no i kolejny bolid, trzysta pięćdziesiąt koni, to, Torino w Big Blocku, też jakby wspaniały samochód. Oczywiście jeszcze jedna nasza Porszaczka, jeszcze tam gdzieś jedno Porsche nasze stoi, więc taki troszkę miks wzięliśmy na tą e, giełdę. Mieliśmy auta po trzydzieści tysięcy złotych, mieliśmy auta po sto sześćdziesiąt tysięcy euro. E, część już odwieźliśmy, wrócił nasz transport, ładujemy następne samochody i dwoma lawetami to wszystko wywozimy, więc jakby wystawy są cudowne, cudowne towarzystwo, a potem jeszcze te dwie trzy godziny trzeba wszystko zbierać. O, rusza nasz sprajcik. Przepiękny mały roadster. To jest super auto.